Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale i przepraszam za syf na moim biurku, jeżeli go widzicie. No i tak, wiem, że była bardzo długa przerwa, no jakby pół roku, także to jest bardzo dużo. Ale wracam, no i teraz chciałam wam po prostu wytłumaczyć, co dalej będzie z tym kanałem i też co będzie na Momio, bo ten film dam jakby do, dołączę do posta na Momio, także możecie też trafić z powodu Momio. Więc tak, z kanałem się sprawa trochę zmieni. Chcę wam wstawiać te filmiki jednak regularnie i postaram się co tydzień wam wstawić jakiś odcinek, ale to jakby nie jest, nie na sto procent wam, nie mogę tego wam zagwarantować, dlatego że co się w ogóle zmieni na kanale? E, Raczej nie będzie odcinków z rysowania. No przepraszam wszystkich, którzy oglądają mnie z powodu rysowania, to znaczy może będą jakieś e, speed arty z jakiegoś digital artu, no po prostu jak będę rysować te tam, nie wiem, postacie z Momio kogoś, bo tam robiłam takie rzeczy kilka miesięcy temu, że rysowałam po prostu osobę z Momio jako furry, więc nie wiem, może do tego wrócę. Więc może będą takie speed arty lub jakieś tam, no coś takiego, bo raczej nie będę już wam nagrywała tradycyjnego rysowania, dlatego że po pierwsze zabierało mi to dużo czasu, bardzo dużo czasu i już rysowanie w ogóle mi tak nie sprawia przyjemności, no totalnie już po prostu nie lubię za bardzo tego, chociaż teraz jak będą wakacje, to wrócę trochę do rysowania, bo totalnie nie rysowałam chyba od kilku miesięcy nic. Także wrócę do tego, ale raczej nie będzie odcinków z tradycyjnego rysowania, ewentualnie jakieś mm, pokazywanie szkicownika od czasu do czasu, bo no raczej już mnie to nie bawi i no jest to strasznie trudne do robienia, później do montowania i no to mnie bardzo też zniechęcało do YouTube'a. Y, Więc co będzie zamiast tego rysowania? No to y, będą jakieś covery i no jestem tego pewna, ale jeszcze nie wiem, czy to będzie na tym kanale, na którym teraz jesteśmy, czy założę nowy kanał, dlatego że nie wiem, czy chcę, żeby wszyscy mnie oglądali, którzy oglądają ten kanał teraz. Dlatego nie wiem, czy nie założę innego. Y, no to muszę się jeszcze zastanowić, to zależy, jak mi będą wychodziły te covery, bo jak mi będą wychodziły dobrze, według mnie, no to e, spoko, to będę wstawiała tutaj, a jak nie, to zdecyduję się na nowy kanał. E, więc to na pewno będzie. E, tylko że nie wiem właśnie od kiedy i jak często, dlatego że będę musiała znaleźć piosenki, które mi pasują i do tego e, karaoke z tych piosenek, także to, to jest dużo zabawy z tym. E, I też dużo czasu mi będzie zajmowało teraz tworzenie własnych piosenek, bo będę tworzyła własne piosenki i właśnie też nie wiem, czy będzie oddzielny kanał, czy na tym będę je wstawiała.
I właśnie dopiero sobie kupię program do robienia muzyki elektronicznej, także się będę z tym wszystkim zapoznawać i to zajmie na pewno dużo czasu i dlatego nie wiem, czy będę miała tak super właśnie czas na filmy na YouTubie. Ale mam nadzieję, że jednak znajdę ten czas. No i Momio, co z Momio będzie? To znaczy, nie wiem, może jak mi się nasunie jakiś pomysł na jakiś, na jakiś właśnie poradnik z Momio, to Wam go zrobię lub, jaki, lub będziecie pisać o coś, to Wam go zrobię oczywiście. Ale jako takie odcinki z Momio to nie wiem, może... Nie wiem, jak coś wymyślę bardzo kreatywnego, to tak, ale na pewno nie będzie już takich odcinków typu pokazuję swoje y, rzeczy z szafy, albo typu, nie wiem, y, kupuj, co jest w sklepie, jakaś nowa kolekcja, jakieś nowe prezenty, tego już na pewno nie będzie. Po pierwsze, to nikogo nie interesuje, a po drugie, no, no, no to jest bez sensu trochę, nie lubię tego robić, no, no uważam, że to nie ma sensu to, dalej to, to robić. No i co będzie królowało w ogóle na tym kanale i też na Momio, bo na Momio nie będę już tak często aktywna, to znaczy będę częściej na pewno niż ostatnio, e, ponieważ miałam dużo roboty ze szkołą szczególnie i w ogóle nie miałam zbytnio ochoty ani na YouTubie spędzać czasu, ani na Momio, e, także jakby się opuściłam i tam, i tam. Więc na pewno będę aktywna nawet na Momio codziennie, tylko że nie będę wstawiała jakichś postów. Będę wstawiała tylko mm, opowiadania jakieś tam i y, posty z Improv Live. Jeżeli ktoś mnie y, śledzi na Momio, to wie, o co chodzi. Y, teraz Wam powiem, o co chodzi, i bo to też będzie na YouTubie. Ponieważ zaproponow- zaproponowałam Wam taką opcję, że y, posty z Improv Live y, będą y, jakby też filmami na YouTubie, ponieważ moje posty ogólnie dotyczą no wszystkiego jakby, nie wiem, żyję i stwierdzam sobie nagle, że jest taki problem, jakby widzę jakiś problem, po prostu taki ogólny, to piszę o nim post i właśnie to robię z Improv Live. Nie wiem, czy to się jakoś nazywa, czy to się nazywa felieton, czy cokolwiek innego, nie wiem, po prostu piszę, bo po prostu chcę Wam coś przekazać i piszę. Czasami są tam jeszcze jakieś e, te, Boże, e, wywiady, mm, a czasami jakieś inne rzeczy dołączę na pewno do tego, ale no to są właśnie takie, nie wiem, jakieś moje przemyślenia odnośnie jakiejś kwestii. Także to są właśnie te posty i to będzie królowało na YouTubie y, i na Momio. Także na Momio raczej będą tylko to moje posty lub jakieś tam konkursy i takie tam rzeczy.
I na YouTubie to będą jakby, to będzie przewodni temat. Zobaczycie mm, pierwszy odcinek z tego Improv Life, to zdecydujecie, czy chcecie dalej mnie oglądać, czy nie, czy wam to pasuje, czy chcecie słuchać czyjegoś gadania na jakiś tam temat jego opinii, no bo tak jakby mm, nie jestem żadnym psychologiem ani niczym, nikim w tym stylu. To co prawda chcę nim zostać, ale to dopiero w przyszłości, także teraz nie mam takiej wiedzy, po prostu czerpię z mojego mózgu, z tego, co ja uważam, także jak będziecie chcieli słuchać tego, co ja mam do powiedzenia po prostu tak sobie, no to będziecie mnie oglądać dalej, a jak nie, to nie będziecie mnie oglądać. E, więc e, jakby zastanawiam się nad jedną kwestią. Czy zrobić te posty w takim sen- te filmy w takim sensie, że e, na przykład, e, że jako film po prostu, że ja coś, że ja coś do was mówię, czy jakieś scenki robić z tych właśnie postów, czy, czy na przykład y, zwykłe takie czytanie tego po prostu, bo wy macie problem z tym, żeby przeczytać ten post, bo on jest długi i was to już zniechęca i dlatego po prostu powstają te filmy, więc nie wiem, mm, zależy e, ile będę miała czasu, bo wiadomo, że tylko zwykłe przeczytanie zajmuje krócej e, niż jakiś tam nie wiadomo jaki film, więc to zależy, ile będę miała czasu, ale któraś z tych opcji na pewno będzie. I no nie wiem też, czy będą, doda- będą pewnie dodatkowe jakieś tematy, takie mini tematy, po prostu krótkie filmy na YouTubie z, takie, z Improv Life, których nie będzie na Momio. A na Momio będą tylko te takie dłuższe i bardziej skomplikowane jakieś wypowiedzi moje i tak dalej. A na, na YouTubie albo to będzie, raczej to będzie normalny film i raczej będę aktywna na Spotify i na Spotify będę wstawiać podcast. Po prostu to już będzie tylko to, co na Momio było, po prostu żebyście nie musieli tego czytać. Tak mi się wydaje, że takie coś zrobię. Muszę jeszcze to wszystko, wszystko ogarnąć, ale po prostu wam mówię tak poglądowo, żebyście wiedzieli w ogóle, o co chodzi, że nie umarłam i że <laughs> będę tutaj coś robić. No i jeszcze jedna sprawa, to zakładam bloga i na tym blogu będą też te rzeczy z Improv Life, tego typu jakieś pierdoły. I będą również jakieś recenzje jakichś filmów, książek i jakieś tam inne rzeczy, nie wiem. No to zależy, na co będę miała ochotę, po prostu jakieś pisane rzeczy. Opowiadania tam nie będzie. Opowiadanie będzie, bo właśnie teraz wam mówię jeszcze kolejną kwestię opowiadania. Opowiadanie mam tak, jedno, e, które robiłam do szkoły i ono jest No, takie opowiadania do szkoły nie są jakieś super, nie? Ale ma szesnaście stron, więc yy, wstawię je na Momio, będę je wstawiała po kawałku i na YouTubie nie wiem, czy nie zrobię tak, że zrobię właśnie takie tylko, nie wiem, audiobook, ale wiadomo, że to nie jest książka, więc nie wiem, jak to nazwać, ale po prostu takie coś, tylko muszę popracować trochę nad czytaniem. Także jak popracuję nad czytaniem, to wtedy będą audiobooki z tego. I dodatkowe opowiadanie będę pisała jeszcze w te wakacje, więc ono na pewno też się pojawi, tylko na razie w mojej głowie się dopiero rodzą jakieś tam koncepcje, więc sto procent o czym to będzie, to ja Wam nie powiem, bo sama jeszcze tego nie wiem, nie zaczęłam. E, lub będę jeszcze kontynuować pusty talerz, który był e, w gazetce mojej, która już umarła na Momio. Jak ktoś wie, to wie, a jak nie wie, to trudno. Już nie pamiętam nawet tytułu tej gazetki, ale tam było opowiadanie Pusty talerz i nie wiem, może będzie, będę je kontynuować, ale jakoś ładniej i lepiej. I wiadomo, że to drugie opowiadanie się pojawi o wiele jakby później, dlatego że najpierw będę pisała całe opowiadanie, nie tak, że tak jak z pustym talerzem robiłam, że sobie wymyślam kawałek i później na, dopiero kolejny kawałek tak sobie i tak naprawdę nie wiem, co będzie dalej, jakie będzie zakończenie, tylko sobie tak piszę. No tak nie będzie, bo to później się kupy dupy nie trzyma totalnie. E, więc po prostu najpierw napiszę całość i będę później Wam stawiała po kawałku, tak jakbym to pisała, ale wiecie, o co chodzi, dlatego że tak będzie lepiej i to może zająć też niestety dłużej, więcej czasu. No i nie wiem, może będą o moich jakichś zwierzętach filmy, to zależy, czy chcecie, jak będę miał jakiś fajny pomysł, to wtedy będę go robić. I wtedy może na przykład z tym rysowaniem będzie coś związanego z zwierzętami, w sensie to połączę, bo no, jak już mówiłam, rysowania raczej nie będzie, ale raz na jakiś czas coś, coś będzie jednak, żeby nie było, że nie. No i nie wiem, może jakieś tam dodatkowe filmy, jak mi coś tam wpadnie do głowy, ale raczej to Improv Life to będzie takie yy, decydujące na tym kanale. Yy, I jeżeli ktoś chce się dowiedzieć, na co, jest, co to jest dokładnie, no to zapraszam na Momio, tutaj jest hashtag, po prostu wchodzicie na Momio, piszecie ten hashtag, wyszukiwarkę hashtagu i macie tam, Boże, nie wiem, trzy posty, dzisiaj będzie kolejny. I no jak ja sobie to czytałam wczoraj chyba, to ja tak, yy, to ja tak miałam totalnie, jak ja to napisałam, to już nie wiem, także wydaje mi się, że mi się zmienił styl pisania trochę, yy, że trochę ładniej piszę, więc dzisiaj wstawię po prostu sobie określicie to, yy, bo jak ja przeczytam te stare, chociaż mi się nigdy nic nie podoba, co ja robię. Ale dobra, odbiegam od tematu.
Na zakończenie chciałam Wam tutaj, tutaj macie moje, wyświetlą Wam się moje nazwy na tam Instagramie, YouTubie, TikToku, bo na TikToku mamy obserwujących, to, wa, to was, no to przyjdźcie tam na TikToka mojego, zaobserwujcie mnie. Ja robię takie słabe filmy, ale, ale jednak jak chcecie, to mnie zaobserwujcie. No i na, na Snapie, nie wiem, czy już mówiłam, że na Snapie, yy, na Momio na pewno będzie mój nick. Yy, I nie wiem, myślę, że zawsze na końcu każdego odcinka, yy, na końcu każdego odcinka będzie jakby, będą jakby wszystkie moje media, bo tam mi się dołączy blog w ogóle i Spotify pewnie, więc yy, nie wiem. Yy, link do bloga będzie w opisie tego filmu, kiedy tego bloga założę, bo na razie dopiero pracuję nad wyglądem i tak dalej. Yy, I jak ten blog już będzie działał, to Wam go podlinkuję tutaj pod tym filmem, dlatego możecie sobie czekać. No i to by było na tyle. I mam nadzieję, że ze mną jednak zostaniecie, chociaż się trochę zmieni kanał. No zobaczycie później sami, czy będzie, czy będą Wam odpowiadały takie treści, jak są tutaj, jak tutaj będą. <laughs> Nie umiem się wysławiać, przepraszam. No i no do usłyszenia i do zobaczenia. Możecie pisać jakieś komentarze, dać jakąś łapkę. Wiem, że ca- ca- cały czas o to żebram, ale trudno. Pa!